Także witam was w kolejnym odcinku tutaj z Wschodniego Rolnika.
Ma. Ma. Moja perełka.
Witam was w kolejnym odcineczku. Tutaj oczywiście jest o, ku, ku, kuzyn dalej.
Ach, moja kochana. Ach, dobry? O, ten, no, mytkę.
No.
Nie.
I, I co, w ogóle tutaj jest nowy nabytek, żeby nie było, oczywiście nie mój, żeby nie było. Tutaj kuzyn się tu nie pochwali, bo to jego.
Ach. O, Krzychu mi remontował.
No właśnie. I,
Cały był roz, rozdupiany, w końcu wyremontowany. Tak zwany.
i też widzicie jest Amazonka, żeby od razu też nie było do tego.
Amazonka to już stary jest, tylko to stało na tym innym gospodarstwie. Już stare maszyna, tylko taka zadbana.
Ale nie było tego na... Znaczy może było na odcinku, ale jeszcze raz wam pokażę. No jest ładowareczka. W ogóle ci, co byli na streamie w sobotę, to mogli już wcześniej zobaczyć, że ładowarką jeździłem z wapnem, także tak to wygląda. I co? Będziemy u ciebie dzisiaj rozsiewać, nie wapienko?
Właśnie, pojedziemy może na ten, to najdalsze spojrzeć może.
Oczywiście na kanały właśnie. Tylko najpierw chyba trzeba wapna ci naładować, co?
Kon, no, a tam żeśmy nie stali na tamtym?
No tutaj ma. Nie, na tamtych nie.
Kurwa nie.
Tutaj masz ten, ogólnie ten wapno, to ci mogę naładować.
Cześć, to jest taki byczek, że większy od John Deere'a, to tylko że John Deere ma taki plus, że on też jest spory, ale jest tylko dłuższy, nie? Ten też jest byk, kurwa.
Nie. Nie, dobra, podjedź tam, a już wezmę łyżkę pierwszą wezmę. Ogólnie.
No nie.
Ogólnie ze środka. Ogólnie też w ogóle ta ładowarka jest taka... Trochę ją dźwiga z tym wapnem. Zresztą kto na mnie był, to wie. Ale plandekę jeszcze musisz otworzyć. O, poczekaj, nie to. Bo dla ciebie trochę wejdzie, co?
Nie, chłopie, trzydzieści procent tak żeś walnął jedną łychą.
No, do pełna cię.
To to nie jest. To co?
Do pełna cię zapełnimy. O kurwa, trochę dźwiga ci powiem. Z tym wapienkiem.
Pojedziemy to na, te, na to najdalsze, nie?
Tak, a ja w ogóle wsiądę sobie do ciebie i pojadę z tobą po prostu. Dzisiaj taki odcinek będzie inny po prostu. Yy, nie będę dzisiaj praktycznie... Znaczy no, tutaj kuzyn będzie ten... Yy, bardziej ta jeździł ciągnikiem, a ja dzisiaj tego, no bo... A ty też masz w ogóle większą chyba szerokość tego to...
Bartek pochlał i prawo jazdy mu zatrzymali, dlatego że ja będę jeździł teraz po ulicy.
Nie, nie, że co, tylko... Ja nie będę już tego swojego gówna pchał, bo to takie bez sensu. Chyba raczej.
Znaczy no, to, to, to się dużo różnica to tamtego metrażowo. No może pojemnościowo, ale te metry to wątpię. Nie, może to ma więcej. Na pewno ma więcej, ale...
Więcej ma chyba.
No i czy to jaka różnica?
Dlatego ja się... Tutaj najwyższej na tym dużym ci pomogę te rozwozić, nie tutaj.
Wiesz, że ja to...
Jak będzie trzeba.
Najwyżej misia wezmę, przepalę. Misiu cały czas na chodzie jeszcze, a w ogóle niedługo będzie najpewniej nowy ciągnik, także śledźcie odcinki i w ogóle wpadajcie na kanał do chłopaku, tam do oporowca, majstra, z oporem.
A idź pan teraz też na nabytku, ktoś jechał takim czerwonym ciągnikiem, kurwa, na lawecie. Ktoś tu, tu u tego, tamtego mechanika jebanego, to tam się wyjebał z tym ciągnikiem.
O, pełne już jest.
A, wsiadę, jedziemy.
Czekaj, dopełnię tę łyżkę i już siadam do ciebie. Dobra, zgaszę. Dobra, ciul. Y, zamknąć mogę tak z zewnątrz? Mogę, zamknę, żeby nie było. Już siadamy tutaj, nie wiem, czy tu pasażer jest. E, chyba nie ma. Dobra, trudno, musimy tak wsiąść, widzowie. O.
Ale jakoś tam.
Jedziemy tutaj, oczywiście na fotelu pasażera, jedziemy elegancko. Tu kombo, tutaj te, ko, ko, ko.
Nie jedzie jakaś.
Nie jedzie, możesz jechać. Ogólnie to jest komo-, komondor, cały system, <laughs> kurwa, operacyjny tego.
Ale jeżdżą te kurwa tymi ciągnikami, tymi samochodami.
Ja nie wiem, czy tego wapna ci w ogóle starczy, kurwa, tak, kurwa. Najwyżej ode mnie weźmiemy jeszcze. Bo tam jeszcze zostało gdzie nie gdzie.
Czym? Kurwa, tymi busami jebane.
To, to już jest taka, o, taka droga już taka, która jest nieużywana, to...
No to mało co jeżdżą. To jest taka polna taka kurwa. Bardziej tamtą gówno zapierniczają, że.
No, dlatego tutaj warto jechać, nie? No.
To wiem, na tej szpikówce teraz to robić za krzycha, kurwa to. Ale jak się on wyremontował, bo on całą kabinę miał, wiesz, zgniecioną wszystko po wypadkowej, ten, czy po wypadkowej, jakiejś tam kolizji.
Aha.
Teraz nowiutka kabina, wszystko, kurna, praktycznie połowa ceny jak za nowy, nie?
Ale fajnie się jedzie, w ogóle na tym w pasażerze jest wygoda.
Tutaj, po tym rzepaczku.
Ja tam nie wiem, ja tam będę patrzył co ja tego. Na chwil-, najwyżej będę wychodził zobaczyć jak to tego.
Kurwa, panie, to ma metraż, że chłopie, bo ja dawno nie rozsiałem, to całe pole zrobię.
Aż, aż do aż do sąsiada tam leci.
Panie, ja to robię na raz.
<laughs> Kurwa, odcinek będzie fajny, nie?
No czekaj, bo nie był to kurwa ten akcent. G P S-y. Jakoś tak, jakoś muszę jechać. Dobra. Wycentruję im to. Taki lekki omijaczek zostanie.
Nie, no źle tam.
Dobra.
Przy krawędzi to tam nawet nie musisz robić aż tak dokładnie.
Tu też było krzycha po, po ten, po prawej, nie? Kurwa, bo nie pamiętam.
No to też było.
Kurwa, nie pamiętam, tu dawno tam krzycha był.
Te dwa pola ogólnie były z rzepakiem, kurwa mu skosiłem, to pamiętam wtedy. Tam omijaczek będzie, ale to nie wiem, to, nie wiem, to...
No, ale ja to później wjadę tym agregatem już takim, wiesz, porządnym, kurwa, raz, dwa to z ziemią zmieszam to ściernisko. To będzie wyglądało, jakby orka na to była i tym agregatem zrobione, nie? Więc to...
Mhm.
Czekaj, czekaj, żeby do sąsiada nie walić tego wapna, to pojedziemy standardowo w środku, to nie jest R C W. Czekaj. Tu gdzieś o tak o pojedziemy, obok tych śladów. No.
Nie, tu kawałek tylko trzeba dosiać, bo to...
Panie.
Tam widziałem, że dobrze było, tylko tutaj tak...
Bo to już szersze jakoś się zrobiło to pole.
Właśnie kurwa, ona w ogóle na, na G P S-ie było dziwne.
Nierówno.
No, przybliżę widzom, no zobaczcie jak tam sobie leci te wapienko, nie? I coś takiego dzisiaj innego niż tylko takie jeżdżenie, tylko że ja jeżdżę ciągnikiem, to nawet i takie coś jest. Może wam się spodoba.
No, a że sąsiadowi wapna trochę dał, dobra, niech to ma. Trochę mu zwiędną te krzaki.
Ja nawet nie wiem, kto ma to pole.
Tu jeszcze takiego jest winkiel.
Nie, szybko pójdzie. Ile to też tego rozsiewania jest tutaj? To jest śmiech na sali. A dużo ci było w ogóle w tym rozsiewaczu?
No, połowa już prawie.
O kurde. To dawkę żeś tam konkretną dajesz.
No, pięć ton.
Nie, chociaż plony będą dobre. Zresztą ja wam mogę widzę zresztą chyba pokazać nawet, bo chyba to pole ma wykupione. Miało, ma tutaj. Ogólnie mogę o, no, po, po, wam pokażę, kurwa, o. <laughs> Jak to by powiedzieli. Bo kurwa się o to odświeżanie ten, nie, tu macie całą mapkę, kurwa, tego wapnowania, nie? No. No tu u mnie to już kurwa nawet na niebiesko się świeci, a to nie wiem czemu widzę się tak zrobiło. Ale niebieska dawka na te wapno to już jest sporo.
No, a teraz panie będzie dawka, że chuj, teraz to będzie wszystko rosło elegancko.
Gorzej jakbyś miał oś...
Teraz to tylko będzie mu powiedzieć, że mam plon.
Go... No na mapie ładnie to widać. W ogóle teraz masz tak około, no tak sześć, sześć pięćdziesiąt, to tak sześć siedemdziesiąt gdzie nie, gdzie nie. Albo do siedmiu nawet. Tego, tego P H, nie?
Może starczy tu wapna, żeby już to rozsiać to poletko, kury.
No wystarczyło ci, bo będziesz, jeszcze będzie trzeba jeszcze tu przylecieć, to...
Dwie tony. No na taki sklina, kurwa, kawałeczek.
Oj, najwyżej przez te łąki jakoś może przebrnąć, bo tutaj dało się chyba kiedyś jakoś jechać.
Dobra, tym Aksionem pięćdziesiąt trzy lecę prawie jak samochodem, kurwa, to tam.
A to... O czym my w ogóle gadamy?
Właśnie. To coraz dwa. No i braknie, panie, wapna.
No i będzie trzeba jechać.
No bo tak to tylko tu ti kawałeczek.
Myślałem, że... Myślałem, że to starczy, a to chuja.
Tu jakoś trochę wapna poszło, no i tutaj jakiś tam poprzeczniaczek letki.
Na przyszły sezon byłoby można coś skombinować, żeby tutaj te wozić te wapno na polo, ale to...
Dobra, lecim se elegancko.
Ale od twoich pól tam aż tak daleko nie było, żeby było trzeba ten to... Wolę, wolę, można śmigać.
Kurwa, sarny.
Nie, trzaśnij je najwyżej się boi.
A nie, tym gabarytem to od razu się leci pięćdziesiąt trzy jak John Deere'em moim. Tylko że to jest amortyzowana cała kabina, to panie buja w tym klasie. Jak się jedzie.
No to zajebiście właśnie, kurwa, nawet się na miejscu pasażera w ogóle fajnie siedzi, a nie... Chociaż u ciebie się jeszcze pewnie lepiej siedzi, bo jest niestety ja na pasażeru tylko.
Kurwa, i tutaj będą teraz jeździć te pancwały. Nie wiedzie tu żadnych.
No.
Dobra.
Wolny niby. No bo tu na zakręcie jest najgorzej, nie? A kurwa też te drogi takie wąskie, kurde, to...
Właśnie tu jest zakręt taki, kurwa, do dupy.
No to, to...
Wiedzie tu jakiś pasem to.
Tu kurwa mogliby tę drogę poszerzyć kiedy, nie?
Kurwa.
No kurwa się za... nie wezmą pewne za to. Będzie znowu szybka akcja ładowania i będzie koniec, nie?
No i tam będzie jeszcze siane. No i później tam pojedziemy pod te lasy na te pola jego.
No to już drogą sobie przelecisz chyba najwyżej.
Tam roś... Jo. No i tylko mi zostanie jeszcze tak zwanie tutaj jeszcze.
Dobra.
A tutaj to może na dwa zestawy opierdolim, zobaczymy.
Ja zaraz sobie w ogóle pod, jest ten, staniesz w jednym miejscu, to zrobię mi te zdjęcie na te kamerki, na te internety, ale to za chwilę dopiero ci naładuję. O. A jak jedną myszką dobrze ci ładuję, to... O kurwa, czekaj. O, opa.
Kurwa, pognieś mi Amazonkę.
To już wszystko? A.
Wysięgnika nie dali w ładowarce?
Co?
Wysięgnika w ładowarce nie dali.
Dali. To kurwa ten. No ta, taka jest taka, wiesz. Idealnie w ogóle ta Amazonka jest taka niska, nie? I też kurwa.
Panie, to, to w ogóle nie starczy tego wapna.
Kurwa będzie trzeba chyba jeszcze od mojej, od mo, ode mnie kurwa te przywieźć tutaj. Ale chyba na dzisiaj to może starczy jako, co?
Nie no, tamten kawałeczek starczy jeszcze, może tutaj resztkę rytmy tego wapna.
Najwyżej ode mnie się przywiezie.
Ładuj te pełne.
O kurwa.
Ja pierdolę, Andrzej.
Poszło kurwa po tym. Ja pierdolę, kurwa, ta łyżka jest taka kurwa. Nie wiem, co by ci chłopacy mieli kurwa za łyżki mają, nie?
Tak jak drzewo ładują, to mówię co?
Poczekaj, zrobię sobie jakieś zdjęcie może chociaż, żeby jakieś coś było, bo kurwa zara podjadę, a zara nie będzie nic. Dobra. Jakieś tam jest, dobra. Przy, ile masz, stówę?
Jeszcze, panie.
No to jeszcze to załadujemy i będzie git. Będzie po...
To akurat będzie chyba pełny.
Dobra. Najwyżej jeszcze ode mnie weźmiemy to, co tam jeszcze gdzieś na kupie zostało, bo u mnie i tak jeszcze trochę mam, nie? Gdzieś tam pewnie mam z ten... Za dużo gdzieś wapna. U mnie dużo nie pójdzie, wszystko.
Akurat pełny, nie?
Dobra, to ładowarkę zostawiam. Ja wsiadam już do ciebie. Jedziemy.
A daj, panie.
Dobra, jedź.
Też jest taki zakręt, że panie już jedzie tam jakiś. Dawaj tą formułą.
Mm. Dobra.
Kurwa, jedź. Kurwa, wyjedzie ci takim busiakiem teraz, weź tu się zmieść tym ciągnikiem. Panie, to nie to na te szpakulki.
Mm, to nie. To, to nie, to nie nasze, to nie na te cieniki, gdzie to?
Kurwa, panie.
Łatwiej to.
Sam widzisz, całą drogę zajmuje tym Maxonem. On i tak jest węższy od y, John Deere'a, z tego jak tam przymierzałem, bo on John Deere to jest na całą drogę, całkowicie. On to pasuje idealnie w drogę w tą akurat.
No ten się wydaje większy trochę. A.
Bo ten gabarytowo taki masywny się wydaje sporo, nie?
Tamten taki, za, taki dłuższy bardziej niż taki ten.
Ale panie, ten to ma chyba trzysta koni, coś takiego. Tu pojeżdżę trochę po tym polu, bo nie chcę zniszczyć tej polnej drogi już do końca, nie?
Nie, to już dużo do rozsiewania zostało.
Kawałeczek, panie.
Ale widzę, za to może się właśnie wpaść. Jeszcze raz powiem, żebyście wpadali na kanały do chłopaków, tam do Oporowca, do y, Ursus Oporem, do Majstra, tam do, do, do Ursusowe, Ursusowy Team. Jeszcze do Sorbana zapraszam, żeby nie było, jak ktoś chce do grafiki, to zapraszam. Mm, no. My tu już Krzychu co dokończy właśnie tutaj to. Tam, tam jeszcze tam było? Nie.
Nie wiem.
Tam jeszcze został kawałeczek, co tam się rozsieje i tyle.
Właśnie. Właśnie tam jeszcze trzeba, nie? No tak kurwa. Ale ładnie wygląda to już na... Na tej mapce P H, nie? To bo mam ten, ten wgląd kurwa taki ten.
Tutaj jeszcze kawałeczek.
Te satelity pobierają T T T, to się ma kurwa.
Tu Krzychu myślą nad tą łąką, to złączyć będzie spory kawał, a kto to będzie uprawiał, kurwa, ja mu mówię. My tam gospodarka, tutaj my ten nie jeździmy praktycznie, a ten tu pole tam połączyć. Kurwa.
Jak on mnie już wysyła do roboty, to... <laughs> Dobra, tam narożnij.
A mówił, że na żniwa kombajnistę będzie miał. Kurwa.
Tymczasem ja musiałem kosić.
No.
Jeszcze ja miałem swoje pola, kurwa, też mam ich trochę.
A już tam kombinuje jakieś tam kurna, jakiś uszkodzonego, jakiegoś klasa, kombajn kolejny, coś tego, kurwa. On by to do żniw zrobił, ten Krzychu. Kurwa.
Dobra. Za rok będzie mi kazał...
Zanim to nie zadąży.
Za rok będzie mi kazał jeszcze więcej kosić.
No nie wiem, bo ten kombajn, który chciał ten, wiesz, tam do naprawy tego, to ci powiem, że te hektary to w pięć sekund będą znikać.
Jak jeszcze, no jak będzie szerszy header i tego będzie większy zbiornik, no to...
No panie, będzie spory header. To będzie trzeba od razu na wózku targać, a nie, że podpinasz sobie pod tego.
Tylko kurwa będzie trzeba uważać, bo kurwa my mamy takie wąskie tu wszędzie kurwa przejazdy, że... Nawet ledwo z tym lekcjonem było się tu rozłożyć, nie? Mają, że...
Poczekaj, bo coś tutaj niech tu mi się wczyta.
Nawet... Ja tu pamiętam, musiałem gdzieś w krzakach się ten, nie?
Czekaj panie, bo coś tu mi klawisze się w ogóle. W końcu można jechać. I panie, tą reszkę to chyba tam właśnie przed tym twoim gospodarstwem tam rozsiejem.
Najwyżej. Ale fajnie tu. No wolne, no o dziwo.
Właśnie, kurwa, zaraz to będzie jakiś zakręt tu.
Nie, no jak...
Tutaj ten zakręt to jest najgorszy, bo ci wyjedzie nagle jakiś tym busiakiem albo co i weź tu się wyrób tym ciągnikiem. Pani.
Znaczy tam cieni też się, tam jeszcze tego, ale z kombajnem jest z headerem, kurwa, bizonem to.
Może i chciałbyś trochę, żebym ci rozciął na pola jeszcze tego wapna, co?
Nie, se na rośnie tego, bo ja i tak mam u siebie jeszcze wapna, bym musiał tego. Najwyżej jeszcze ci ten. Najwyżej ci jeszcze tego wapna dam, a najwyżej wiem, będzie później te, yy, jak będziemy robić jeszcze, nie wiem, u mnie może jeszcze, nie wiem, jeszcze, jeszcze bardziej dla ciebie będzie sobie obożenia, to mi na tym dużym tam pomożesz, to ci załaduję i
Zobaczymy, bo to, to sam widzisz, jak idzie robota. Raz, dwa i już obsiane pole.
w tym to masz czterdzieści tam ileś metrów to. A tutaj też kurwa się nie zastanowicie, że to połączyć w ogóle w pizdu?
Właśnie chcieli, te, znaczy chcieli ten. Bo to żadnego odpływu nie ma, w sumie ta rzeczka tutaj to w ogóle wysuszona jest praktycznie, nie?
To tylko kurwa w zimę, kurwa, czy tam na wiosnę, jak są roztopy to.
Właśnie tak myślałem tu z Krzychem, żeby zasypać tu ziemią, a tu a ten do gminy poszedł Krzychu i kurwa, że ten nie, bo to rzeczka tamtego, że później mapki. Kurwa, przy to, to ile tu masz roboty, przy to tylko wsypujesz kurwa dwie taczki piachu i masz pole już, wiesz.
Tak, no i dałeś kurwa, tylko dbasz o to, żeby w tym miejscu dokładnie tamtego i...
Kurwa właśnie.
I tak to teraz się pierdolisz kurwa z tym rozsiewaniem tu jak debil. A z koszeniem to samo. To była taka tragedia w żniwa, że... Zresztą nawet, nawet, nawet widać po tym jak kurwa ten, nie?
Właśnie to będzie łączone.
Jak pracowałem, że gdzieś kurwa ile tu te... Ile... Ile razy tu musiałem kręcić kurwa silnikiem kurwa, żeby to objeżdżać, nie?
Kurwa panie, masz to. Amazonka mnie wiesz czemu denerwuje, bo tam ma też skrętną tą oś, nie? Nie zdążysz skręcić ciągnikiem, a to już ci skręciło, kurwa.
A.
Najgorsze jak parkowaliśmy do magazynu, kurwa, tą Amazonkę.
Jakie cudo.
Weź pan w pizdu i z tą skrętną osią.
Znaczy czasami spoko, ale...
Więcej, więcej nerwów się kurwa nażresz tą kurwą, że aż za przeproszeniem powiem.
Szkoda może tylko te zablokować już kurwa.
Znaczy blokady tu niby są, tego my tu kurwa odszyfrować nie mogliśmy.
Ja rozumiem, że na polu tak ma być, że ma być skrętne.
Dobra, wyskoczymy. Zobaczymy.
No co, tutaj czekaj. A, tu już ładny kawałek zrobiłeś, a ten polu to jeszcze tylko tak po boku zostanie i ten przejazd tutaj po prawo.
Właśnie tu jeszcze na jedno R C W i rozsiane poletko.
Dobra, ja widzę, będę kończył już chyba ten odcinek, zakończymy, nie? Żeby nie było.
Może.
I co? Trzymajcie się tam widzowie, miłego i na razie.
Jadę do garażu wstawić kurwa ten klapę.
<laughs>